Hello CQ, hello CQ via Oscar, Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile. Hello CQ, hello CQ via Oscar 51. This is Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile. Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile. Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile. Hello CQ, hello CQ via Oscar, Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile. Hello CQ, hello CQ via Oscar, Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile. 1, 2, 3, hello CQ, Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile.
3 stopnie elewacji, także dosyć nisko.
1, 2, 3 test, próba, Sierra Papa 1, Whiskey Sierra Radio Mobile.
2 stopnie elewacji. Jeszcze słychać.
Raz, 2, 3, test. Stefan Paweł 1, Wanda Stefan Roman, test. 1.5 grad elevation.
1,5 stopnia elewacji.
Raz, 2, 3, test. 1 grad elevation only i Sierra Papa 1 Whiskey Sierra Radio Mobile. 0.5 grad elevation now. 0.3 elevation now. SP1 Whiskey Sierra Radio. 0.1 elevation. End of pass.
No i satelita poleciał. 2,4 GHz. Wiadomo, dosyć wysokie pasmo. Niemniej jednak z konwerterem, z taką prostą anteną jest szansa zrobić łączność samochodu. Nadawałem mocą 50 W z radiotelefonu samochodowego, z anteny GP trzypasmowej na dachu, a odbierałem konwerterem z częstotliwością pośrednią 123,200, oczywiście częstotliwość środkowa dla satelity Oscar 51.